Witajcie kochani, Paulina Łosińska, Przymierze Miłosierdzia w Warszawie. Dzisiaj mamy siedemnastego grudnia już, coraz bliżej bardzo ważne wydarzenie, na które oczekiwało tak wiele pokoleń izraelskich. Pamiątka narodzin Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela, przyjścia Księcia Pokoju. Prośmy dzisiaj Ducha Świętego o ten pokój. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź z pokojem do naszych serc. Przyjdź z miłością, przyjdź z jednością. Byśmy czuli tą jedność z Kościołem, tym Kościołem, w, których, w którym nas zrodziłeś, abyśmy czuli, że jesteśmy prawdziwie Jego częścią, Jego niezbędnym elementem. Amen. Dzisiaj rozważamy fragment z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział pierwszy, wersety od pierwszego do siedemnastego. Rodowód Jezusa Chrystusa, syna Dawida, syna Abrahama. Abraham był ojcem Izaaka, Izaak ojcem Jakuba, Jakub ojcem Judy i jego braci. Juda zaś był ojcem Faresa i Zary, których matką była Tamar. Fares był ojcem Esroma, Esrom ojcem Arama, Aram ojcem Abina, Aminadaba, Abinadab ojcem Nassona, Nasson ojcem Salmona, Salmon ojcem Boza, a matką była Rahab. Boz był ojcem Obeda, a matką była Rut. Obed był ojcem Jessego, a Jesse ojcem króla Dawida. Dawid był ojcem Salomona, a matką była dawna żona Uriasza. Salomon był ojcem Roboama, Roboam ojcem Abiasza, Abiasz ojcem Asy, Asa ojcem Jozafata, Jozafat ojcem Jorama, Joram ojcem Ozjasza, Ozjasz ojcem Joatama, Joatam ojcem Achaza, Achaz ojcem Ezechiasza, Ezechiasz ojcem Manassesa, Manasses ojcem Amosa, Amos ojcem Jozjasza, Jozjasz ojcem Jechoniasza i jego braci w czasie przesiedlenia babilońskiego. Po przesiedleniu babilońskim Jechoniasz był ojcem Salatiela, Salatiel ojcem Zorobabela, Zorobabel ojcem Abiuda, Abiud ojcem Eliakima, Eliakim ojcem Azora, Azor ojcem Sadoka, Sadok ojcem Achima, Achim ojcem Eliuda, Eliud ojcem Eleazara, Eleazar ojcem Mattana, Mattan ojcem Jakuba, Jakub ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus zwany Chrystusem. Tak więc od Abrahama do Dawida jest w sumie czternaście pokoleń. Od Dawida do przesiedlenia babilońskiego czternaście pokoleń. Od przesiedlenia babilońskiego do Chrystusa czternaście pokoleń. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki.
Rodowód. Rodowód Jezusa. Tu są wszyscy. Źli, dobrzy. Każdy z tych osób, bez względu na to, co uczynił, buduje rodowód Jezusa. Jest ważny. I dzisiaj tak dla mnie, dla Ciebie. Bóg chce powiedzieć, że Ty jesteś ważny. Mało tego, chce powiedzieć, że ten brat, którego Ty nie znosisz, który Ci dokucza, który można by powiedzieć, że jest zakałą rodu, jest ważny, bo on buduje też Kościół. Nie wiemy, kogo Bóg wybierze sobie na narzędzie. On wybiera sobie różne osoby. Wybrał, um, wybrał syna z nieślubnego łoża, który był super mądry, Salomon. E, niektórych, e, niektórych e, przodków Jezusa e, wybrał spośród zupełnie innych narodów. Dla Boga nie ma to znaczenia, skąd jesteś, co robisz, gdzie pochodzisz. Jesteś ważny. Jakie zadanie więc dla nas na dzisiaj z tego tytułu? Pomyśl sobie, czy jest ktoś, z kim masz problem, który cię denerwuje, którego może przekreśliłeś. Pan Bóg w innym słowie powiedział, Pan Jezus powiedział w innym słowie, że cokolwiek uczyniliście albo nie uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili lub nie uczynili. Czy troszczę się właśnie o tych, co są odrzuceni? Czy modlę się za tych, którzy są zakałą, może właśnie zakałą Kościoła? Każdy jest ważny. Ja jestem ważna i Ty jesteś ważny. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za to, że w Twoich oczach wszyscy jesteśmy ważni, bez względu na to, co robimy i jacy jesteśmy. Dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.